Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Dzisiaj prezentuję Wam BMW serii trzeciej, dokładnie E91 Touring po tak zwanym faceliftingu. Samochód pochodzi z 2008 roku, wyposażony w silnik wysokoprężny diesla 2-litrowy o mocy 177 koni mechanicznych. Auto w wersji Individual, co za chwilkę też sami zobaczycie. Jeśli chodzi o sam samochód, jest on w stanie bardzo dobrym technicznym oraz wizualnym. Wszystko dopięte na ostatni guzik. Auto oczywiście bez wkładu własnego, bez żadnej inwestycji. Tutaj wszystko jest zrobione tak, jak być powinno. Z rzeczy dosyć ważnych, dosyć fajnie wyposażona wersja. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Wam samochód z jak najbardziej prawdziwej strony, czyli jakieś jego drobne mankamenty, które się oczywiście znajdą, bo jest to tylko i wyłącznie samochód używany. Zatem idziemy do przodu. Samochód posiada dwa kluczyki. Gdy otwieramy auto, od razu te słynne ringi nam się ukazują oraz podświetlenie LEDowe klamek. Jak widzicie, przód i tył. Bardzo ładny efekt w nocy. Jest to również element wyposażenia dodatkowego. Z mankamentów na pewno jakieś drobne rysy, delikatne wgniecenia. Zobaczcie tutaj na przednim błotniku, bardzo ciężko będzie to pokazać w tym miejscu jakieś delikatne wgniecenie. Samochód stoi na 17-calowych kołach aluminiowych. Na oponie letniej do samochodu dorzucam komplet kół zimowych, również na alufeldze, ale 16-calowej. Oczywiście auto w przepięknym kolorze, który nazywa się MontegoBlau, jeśli się nie mylę. Za chwilkę sobie również to zobaczymy. Aczkolwiek sprawdzimy już teraz, czy MontegoBlau. MontegoBlau Metallic, przepiękny niebieski metaliczny kolor, który sprawia, że ten samochód naprawdę od razu wszyscy wyróżniają na drodze. Przyciemnione tylne szyby, oczywiście z tyłu LEDowe światła, jak to w wersji poliftowych, co teraz właśnie widzicie. Również mamy LEDowe podświetlenie tablicy, oryginalne, nie żadne dokładane żarówki. Z mankamentów, jak widzicie, tutaj tylny zderzak z takimi rysami. Nie chcieliśmy tego lakierować po to, żeby też nie psuć gdzieś całego takiego bardzo ładnego, prostego efektu tego samochodu. Jak widzicie, 17-calowe alufelgi przepięknie pasują do tego egzemplarza. Z takich drobnych mankamentów tutaj na dole listwie progowej, zobaczcie, taka obcierka. I czy coś jeszcze? Chyba nie. Zobaczcie, tutaj cały samochód w bardzo dobrym stanie. Światła ksenonowe, spryskiwacze reflektorów, czujniki parkowania z przodu, jak i z tyłu. Obejdźmy sobie jeszcze raz dookoła każdy element. Zobaczcie, tutaj wszystko naprawdę świetnie wygląda.
Niesamowity taki urok właśnie daje ten kolor. Bardzo ładny. Nie wiem, czy na wideo będzie to aż tak oddane, ale w rzeczywistości naprawdę świetny kolor. Dużym plusem tego samochodu jest to, że to auto jest kompletne. Mamy wszystko na swoim miejscu. Każdy plastik czy uchwyt jest na swoim miejscu, tam gdzie być powinien. Nic nam tutaj nie brakuje. Mamy pełną książkę serwisową, wydruk Auto DNA, wydruk cały raport z ASO, z BMW Szczecin. Tak więc mamy też wszystko tutaj, cały przebieg jest oczywiście udokumentowany, co jest bardzo ważną rzeczą w tego typu właśnie samochodach. Jeśli chodzi o wnętrze, standardowo mamy otwierany, trzeba otworzyć samochód. Standardowo otwieraną również tylko tylną szybę oraz klapę bagażnika. Gdy przyciśniemy dwa razy, od razu tylna roleta bagażnika jedzie nam właśnie do góry, tak jak widzicie to teraz. Oczywiście z tyłu mamy wejście na gniazdo zapalniczki, uchwyty na jakieś drobne przedmioty, tutaj również siateczka z jednej, jak i z drugiej strony, tutaj również. Tutaj oczywiście dostajemy się do akumulatorów. Pod spodem jeszcze sporo miejsca na jakieś drobne przedmioty. Co bardzo ważne, samochód posiada również hak holowniczy, którego akurat nie widzicie. Jest to hak, o nawet tutaj mamy taką naklejkę. Hak Westfalii, szybko montażowy, tak naprawdę w minutę. Jest on oczywiście w samochodzie, jest on dorzucany do samochodu. <clears throat> Przepraszam, rzecz oczywiście jasna. Jeśli chodzi o wnętrze, w bardzo dobrym stanie, w żadnym stopniu niezużyte. Zobaczcie na boczki tapicerek, cztery elektryczne szyby, tutaj fotele z tyłu, kanapa w bardzo dobrym stanie. Na oczywiście dwóch bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. Na środku spory podłokietnik z cup holderami, czyli z dwoma uchwytami na napoje. Na środku oczywiście nawiew dla pasażerów siedzących z tyłu oraz kolejne wejście zapalniczki. Z drugiej strony również tak samo, nic się tutaj nie zmienia, wszystko w bardzo dobrym stanie. Tylna kanapa również. Rzucimy sobie okiem na deskę rozdzielczą i myślę, że możemy przejść do przodu, czyli do tej części, która pewnie Państwa najbardziej interesuje. Z przodu, zobaczcie, tapicerka, rączki drzwi, gdzie one bardzo często zawsze lubiły, tutaj po prostu robiła się taka guma z tych rączek. Fotel pasażera regulowany oczywiście przód, tył, góra, dół tymi rączkami oraz elektryczna regulacja odcinka lędźwiowego. W schowku mamy wydruk z AutoDNA, tak jak mówiłem, gdzie mamy cały przebieg potwierdzony. Chętnym udostępnimy ten wpis oraz książkę serwisową, której zdjęcia też widzieliście w ogłoszeniu. Tutaj kolejny element wyposażenia dodatkowego, czyli cup holdery, miejsce na napój. Bez tej opcji po prostu ten samochód jest lekko, powiem szczerze, bezużyteczny. Kiedyś prywatnie jeździłem taką BMW i po prostu nie było gdzie położyć kubka z ciepłą kawą. Jak widzicie, autko prezentuje się świetnie. Mamy tutaj czarne nerki, czyli ten grill tak naprawdę, jeden oraz drugi element. Nerki generalnie przyjechał ten samochód z tymi czarnymi nerkami, ale też do tego samochodu mamy standardowo, oryginalne, zwykłe takie plastikowe z oczywiście chromowanym elementem dookoła. Zapewne wiecie, o czym mówię, więc one też są dorzucane od razu do samochodu. Jeśli chodzi o miejsce dla kierowcy, bardzo wygodnie. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Tutaj możemy tym przyciskiem zablokować otwieranie tylnych szyb. Fotel kierowcy również w nienaruszonym stanie. Tutaj wszystko jest na swoim miejscu. Odcinek lędźwiowy również ustawiany elektrycznie, plus przód, tył, góra, dół. Jeśli chodzi o miejsce dla kierowcy, ja mam 1,85 m wzrostu, spokojnie się tutaj mieszczę. Myślę, że nawet osoba spokojnie o wzroście ponad 2 metrów usiądzie tutaj wygodnie. Z lewej strony, jak widzicie, jakiś taki drobny schowek dla kierowcy, bardzo fajnie wykończony. Światła mamy oczywiście automatyczne, halogeny, światła przeciwmgielne, kierownica skórzana w bardzo dobrym stanie, praktycznie nigdzie nie wytarta. Oczywiście wielofunkcyjna, co też zaprezentujemy. Dwa kluczyki, tak jak mówiłem, to też jest duży plus. Ok. Radio ściszymy. Ok, zamkniemy drzwi, bo będzie nam tutaj pikać. Wszystko jest w porządku. Serwis samochodu również został wykonany, jak to u nas. Pali się dobrze. Odpalimy samochód, żeby nie było, że coś się z nim dzieje. Ok, mamy odpalone autko. Jak słyszeliście, wszystko odpaliło od razu. Z lewej strony przyciski, czyli regulacja głośności, z prawej na przykład przewijanie utworów na płytach czy stacji radiowych. Z lewej strony oczywiście przycisk od komputera pokładowego, możemy sprawdzić średnie spalanie oraz ilość, którą możemy przebyć jeszcze na danym paliwie. Ta manetka odpowiada za tempomat, który oczywiście jest sprawny. Klakson również sprawny. Wyświetlacz nie jest to największy wyświetlacz akurat w tym modelu, ale mamy tutaj wszystkie potrzebne funkcje sterowane właśnie tym takim touchpadem.
Między innymi klimatyzacja, możemy ustawić tutaj, gdzie ma nam wiać, jak mocno powietrze. Wszystko ustawiamy oczywiście pod siebie. Mamy całe menu, nawigację, telefon, płyty CD, radio. Wszystko obsługiwane właśnie tym kontrolerem. Nawiewy oczywiście, światła awaryjne, wyłączenie kontroli trakcji, centralny zamek, ciepło, zimno, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, która jest oczywiście sprawna. Podgrzewane przednie fotele regulowane, jak widzicie, w 3 stopniach. Czujniki parkowania z przodu, jak i z tyłu z wizualizacją na tym ekranie. Wszystko działa jak należy. Tutaj mamy generalnie cały panel radia. Tutaj delikatny schowek. Skrzynia biegów automatyczna tego starego typu, czyli ta taka bardziej pancerna, bardziej odporna na jakieś uszkodzenia. Generalnie bardzo chwalona skrzynia. Nie jest może ona najszybsza, ale jeśli chodzi o żywotność, jak najbardziej przewyższa tą kolejną generacji skrzyni. Podłokietnik skórzany, dosyć wygodny, wysuwany ten element, oczywiście otwierany. Mamy tutaj m.in. wejście AUX oraz kolejne wejście na zapalniczkę. Tutaj duże miejsce na jakieś drobne przedmioty oraz tutaj delikatny schowek, również wykończony fajnym materiałem. Lusterko jest fotochromatyczne, czyli samo się przyciemnia, gdy na przykład z tyłu ktoś nam świeci światłami. Auto działa jak należy. Zobaczcie na całe wnętrze, wykonanie tego samochodu, wszystko jest w porządku. Tutaj wszystko naprawdę jest tak, jak być powinno. Wyjdę sobie na zewnątrz. Muszę też Wam powiedzieć parę ważnych spraw. Samochód jest po ogromnym tak naprawdę serwisie eksploatacyjnym. Mamy tutaj m.in. nowy, kompletny rozrząd. Oczywiście olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy, filtr paliwa, 4 wtryski, bo to oczywiście jest silnik rzędowy, czterocylindrowy. 4 wtryski zostały poddane regeneracji profilaktycznie, po to, żeby przyszły właściciel nie musiał się właśnie o to martwić. Z przodu na przedniej osi mamy jeszcze nowe klocki hamulcowe. To były takie nasze inwestycje po to, żeby przyszły właściciel nie musiał w ten samochód inwestować, tylko jeździć i cieszyć się właśnie tym samochodem z tym przepięknym niebieskim metalicznym kolorem. Dwa komplety kół, lato, zima na alufelgach, alufelgi, koła letnie 17-calowe, koła zimowe 16-calowe, dwa kluczyki, pełna książka serwisowa, pełna historia samochodu. Tak więc jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Samochód naprawdę warty uwagi. W razie pytań, tak jak mówiłem, zapraszam do kontaktu, jeśli potrzebujecie większą ilość informacji oraz albo zdjęć. Oczywiście służymy pomocą. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!